W Cieszynie nie ma powodów do kulinarnej radości.
Do zupy. Proszę mi nalać do szklanki tego tłuszczu i przynieść.
Przyniosę.
To nie herbata?
Granice przyzwoitości zostały przekroczone.
Smak leśny.
Przepraszam, że chciałem panią otruć.
Szef kuchni do odstrzału. Sprawdzi go Magda Gessler.
Cześć, witajcie na kanale Maciej Podróżuje i Smakuje. Dzisiaj z cyklem Kuchenne Rewolucje wracamy. Zawitaliśmy do miasta, w którym po raz kolejny zawitała Magda Gessler. Mamy 2025 rok. Magda Gessler robi kolejną rewolucję, ale to miasto już raz przywitało Magdę Gessler. Jesteśmy w tym momencie w Cieszynie, w polskim Cieszynie i tutaj właśnie koło mnie chcę wam pokazać ulica księdza Ignacego Świeżego. Tutaj pierwszy raz w 2012 roku pojawiła się Magda Gessler, żeby przeprowadzić właśnie kuchenne rewolucje. Siódmy sezon, odcinek drugi, więc historia już bardzo, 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 że tak powiem, zaszła. Ale miało to oczywiście miejsce. Premiera tego odcinka Cieszyński Browar Mieszczański miała miejsce 7 marca 2013 roku, a żeby było bardziej wymownie, to dzisiaj jest 7 marzec 2025 roku, więc dokładnie po 12 latach zaglądam to miejsce i właśnie te okna, które tutaj są za mną, czyli właśnie ulica księdza Świeżego 6, tutaj się mieści właśnie ten Cieszyński Browar Mieszczański. No, browar został zamknięty, jak ja tutaj byłem parę lat temu, to też już tego lokalu nie było. Na chwilę obecną tutaj mamy, przepraszam, tak się kręcę, bo tutaj chodzą młodzież do szkoły. Dzięki macierzy szkolnej z Galicji przybyli na Śląsk Cieszyński nauczyciele, twórcy harcerstwa Roman Pollak, Feliks Hajduk i Hieronim Przypliński. I tutaj mamy w tym domu 7 października 1900 roku Macierz Szkolna Księstwa Cieszyńskiego.
Otworzyła pierwszą w Cieszynie polską szkołę ludową w setną rocznicę Macierz Ziemi Cieszyńskiej. Tutaj się właśnie mieścił ten cieszyński browar mieszczański. Jak widzicie, w tym momencie tutaj nic nie ma, więc lokal jest już zamknięty. No cóż, chciałem wam też pokazać i po to są właśnie kuchenne rewolucje. Wracamy na moim kanale, żebyście mogli takie miejsca też zwiedzać, odwiedzać i wiedzieć, co się dzieje. Ale jak już jestem w Cieszynie, to oczywiście jadę na obiad do nowego miejsca i filmik z tego nowego miejsca też na kanale moim znajdziecie. Cieszyn, 13, 12 lat po kuchennych rewolucjach, 13 lat temu przeprowadzono te kuchenne rewolucje, więc w 2012 rewolucja, emisja w 2013 i żeby się stało tradycji, w piękną dwunastolecie ja zaglądam z powrotem w to miejsce. Wszystkiego dobrego, trzymajcie się, zaglądajcie na kanał, subskrybujcie, odwiedzajcie, zaglądajcie, a ja jadę dalej w Polskę pokazywać wam, co się dzieje z miejscami po kuchennych rewolucjach. Zapraszam na kanał, wszystkiego dobrego, pozdrawiam, Maciej.